Siemanko! Jak już wiecie, w tym roku na Predator Tour startuje e, dwóch wspaniałych wędkarzy od nas. Nasza drużyna, za którą mocno trzymamy kciuki. E, skład Tomasz Kurnik, Piotr Piskorski. Mocno trzymamy kciuki, panowie, żeby ten Predator Tour holenderski był dla Was wspaniały, bo nasz team ma bardzo miłe wspomnienia z tamtego roku, z Predator Tour. E, zawody odbywały się na jeziorze Wener, gdzie nasza ekipa w składzie Tomasz Kurnik i Staszek Skorzyński zajęli wspaniałe drugie miejsce. Chłopaki postanowili nagrać dla Was krótki film, w którym opowiadają o tym. Także na chwilę przenieśmy się na jezioro Wener, zobaczmy, jaka była droga do tego fantastycznego drugiego miejsca.
Cześć, z tej strony Tomek.
I Staszek.
Ze Staszkiem jesteśmy w teamie Fox, Rage yy, i Salmo. Yy, ja jestem drugi rok, Staszek, ty jesteś chyba...
Ja już jestem trzeci.
Staszek jest trzeci i tak naprawdę znaliśmy się tylko przez telefon, przez, przez nasz team. I tak wymyśliliśmy, że może by być, może być to fajny pomysł, żeby wystartować razem, reprezentując barwy naszego teamu właśnie w tych zawodach szczupakowych. Staszek jest bardzo dobrym wędkarzem.
No, dziękuję, dziękuję.
<laughs> I słuchajcie, w ogóle fajna sprawa, że pierwsze nasze łowienie to było właśnie łowienie w Szwecji. Pojechaliśmy tydzień wcześniej na zawody, aby się przygotować i tak naprawdę, żeby się dotrzeć, opracować techniki, sposoby oraz przynęty. Zawody odbywają się na jeziorze Wener. Jest to jeden z większych jezior w Europie. Z tego co wiem, ma sto dwadzieścia kilometrów długości i sześćdziesiąt szerokości. Jest to olbrzymie jezioro. Tak naprawdę jezioro składa się z wielu elementów. Morza, jeziora, szkierów, mnóstwo, tysiące, miliony skał. Jest bardzo niebezpieczne. I co? Tak naprawdę tydzień treningu, z tego dwa dni, trzy dni tak naprawdę bardzo mocno wiało. Dwa dni na dużych falach żeśmy gdzieś tam pływali, próbowaliśmy się tak naprawdę pływać i trenować. Jeden dzień całkowicie żeśmy nie wypłynęli, bo były takie duże fale i ogromny wiatr. No i pozostałe dni cały dzień na wodzie. I co się działo?
Yy, ogólnie warunki na wodzie były no, bardzo ciężkie. Na początku jak zobaczyłem łowisko, to no, mega na mnie wrażenie zrobiło. Yy, ogromna woda, przy wietrze, potężne fale, no i wiele, wiele yy, podwodnych skał, na których kilka ekip niestety uszkodziła sobie silniki.
Tak, tak jest co roku, słuchajcie, na treningu i na zawodach jest taka sytuacja, że kilku, kilka ekip się po prostu no, rozwala, że tak powiem, na tych skałach. Ja jestem, byłem tam drugi raz w życiu i przez pierwsze dwa dni miałem cały czas żołądek skurczony ze względu ze strachu tak naprawdę. Dopiero jak się robi potem swoje ślady na ploterze i na mapie widzisz, gdzie pływałeś, dopiero można tak naprawdę bezpiecznie się poruszać. Jest horror na tym jeziorze. <laughs>
I nie wszystkie skały są oznaczone na mapach.
Tak. siedem dni treningu pozwoliło nam, słuchajcie, wytypować przynęty. Na treningu, jak to na treningu, wiadomo, mnóstwo tych przynęt wchodzi do wody.
Oczywiście typowaliśmy jerki i przynęty gumowe z Fox Rage'a, jerki salmo. Mieliśmy jakieś mm, interpretacje. Ja miałem bardzo dużą rybę na y, salmo, na jerka, na y, Fatso czternaście, była ogromna ryba.
Jerka.
Ale już na treningu zauważyliśmy, że no, te ryby tak naprawdę nie były chętne, tych brań było bardzo mało. Y, I zauważyliśmy, że tu, to się rozegra na pewno na gumach, nie na przynętach miękkich, gumowych. Staszek na treningu, słuchajcie, romnął taką rybę życiówę, sto dwadzieścia pięć centymetrów.
Ogólnie, <laughs> ogólnie plan był taki, że Tomek łowił większymi przynętami. Ja stwierdziłem, że spróbuję nieco mniejszymi. I co też myślę, że okazało się strzałem w dziesiątkę, bo te mniejsze przynęty naprawdę dawały dobre ryby.
Tak, tak, to było, to było, było widać już po tych siedmiu dniach, zresztą potem zastosowaliśmy taką taktykę na zawodach, aczkolwiek ja zawsze uważam, że jednak dwie różne jak gdyby techniki prowadzenia są lepsze niż cały czas dwóch łowi w jednym, na jeden sposób jak gdyby, nie? No Staszek złowił sto dwudziestkę piątkę, po-, pochwal się na jaką przynętę.
Marmurek Pro Group. Super przynęta. Yy, ogólnie śmieszna historia yy, z tym kolorem, bo yy, Tomek opowiadał mi, że w Holandii najlepsze wyniki ma właśnie na ten marmurkowy kolor. I na treningu mówię, a założę, zobaczę, <laughs> może coś z tego wyjdzie w tej wersji przynęty. No i padło to sto dwadzieścia pięć. No i zakochałem się w tej przynęcie. Łowiłem już praktycznie na każdym treningu. Chwilę chociaż próbowałem tą przynętą łowić, sprawdzać, czy, czy rzeczywiście to jest przynęta, czy, czy moje umiejętności. <laughs>
To słuchajcie, to wam już, to wam już zdradzimy, że wszystkie ryby, wszystkie ryby, to będzie widać na filmach, gdzie holujemy, zacinamy nasze, nasze szczupaki. Wszystkie ryby na zawodach złapaliśmy na progruby. I cała taktyka polegała na tym, że Staszek szedł na przynętę osiemnaście szesnaście centymetrów, ma na tak około, ten progrub.
Tak, Tomek na grubszy kaliber wszedł.
A ja szedłem na progruby, czyli twistery. Progruby yy, dwadzieścia trzy centymetry. I słuchajcie, wszystkie ryby na zawodach padły na to. Oczywiście na treningu mnóstwo eksperymentów. Yy, tak jak mówiłem, też łowiliśmy oczywiście na yy, proszady.
Tomek bardzo dużo łowił też na, na jerki salmo.
Ale naprawdę proszady no, nie działały tak jak twister. Także niekiedy Reaper, niekiedy twister, o tym pamiętajcie.
Pierwszego dnia ustaliliśmy z Tomkiem, że y, popłyniemy daleko od miejsca, w którym startowały łodzie Na taką miejscówkę, którą wytypowaliśmy sobie już praktycznie pierwszego dnia ją znaleźliśmy.
Tak, pierwszego dnia treningu.
Ale plan był taki, że kilka miejscówek po drodze jeszcze odwiedzimy. No i to też była dobra decyzja, bo kilka ryb padło, o ile dobrze pamiętam to cztery, w tym jedno sto czternaście, także fajnie, fajnie rozpoczęliśmy te zawody. A później już na tej docelowej miejscówce dołowiliśmy pozostałe ryby.
Tak, nawet wymy-, tak, tak naprawdę wymyśliliśmy godzinę, o której tam wpłyniemy, bo myślimy, że będzie to godzina dwunasta i w zasadzie o dwunastej właśnie tam żeśmy wylądowali. No i tam się zaczęło tak naprawdę. Tam spadła sto osiem, sto, sto pięć i sto szesnaście i jeszcze dziewięć dziewięć.
sto pięć, o ile dobrze pamiętam.
Także pierwszego dnia, słuchajcie, mieliśmy już, później się okazało, trzecie miejsce w zawodach.
Trzecie miejsce w zawodach.
Także pierwszego dnia mieliśmy tak fajne ryby, że skończyliśmy z tymi ostatnimi rybami i one miały po dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów. E, także e, no fajny, fajny dzień, pełny emocji. Nawet nie myśleliśmy, że tak dobrze to, e, tak się to nam dobrze rozegra, bo słuchajcie, te miejscówki na treningach to jest tylko rzut, dwa i człowiek ucieka, bo nie chce kuć tych ryb. E, to też pamiętajcie, że jak startujecie w zawodach, że no nie wolno tej miejscówki zmęczyć. E, no i tego pierwszego dnia te ryby naprawdę nam fajnie zagrały. sto szesnaście. Pierwszy dzień walczymy dalej.
sto osiem centymetrów. Znowu na progruba.
I walczymy dalej.
Walczymy. Druga dziewięćdziesiąteczka na progruba. Wraca do wody.
Strategię na drugi dzień tak naprawdę układaliśmy do późnych godzin wieczornych, bo analizowaliśmy y, poszczególne wyniki też innych teamów. Wiedzieliśmy też, że, y, że trochę nas już ktoś tam namierzył.
No i co? Wener, tak jak mówiłem, to jest ogromne jezioro. Tam jest kłopot tak naprawdę, jeżeli trochę zawieje. No i główną niekiedy rolę odbywa sprzęt, czyli łódź, szybkie łodzie. To są łodzie po dwieście pięćdziesiąt koni, po trzysta. Decyzja była taka, że wiedzieliśmy, że się spóźnimy na tą naszą super miejscówę, ale podjęliśmy tak naprawdę takie ryzyko, bo wiedzieliśmy, że jest tam jeszcze taka mikro miejscówka.
No a poza tym w tych warunkach nie każdy był tak odważny, żeby na pełnej mocy silnika pędzić na tą miejscówkę.
Tak, słuchajcie, płynęliśmy tam czterdzieści pięć minut, co by to był rekord nasz dotarcia na tą wodę, na tę miejscówkę, bo naprawdę ogromne fala, kto nie był na takich jeziorach, nawet tego nie idzie się sobie wyobrazić, bo po miesiąc czasu nas bolały kręgosłupy, bo to jest non-stop co sekundę uderzenie, sześćdziesiąt parę na, na godzinę na takich falach to jest hardcore.
Tak, plecy to odczuły.
Wszystkie praktycznie echosondy są pościągane, bo wszystko, wszystko można urwać. Tak naprawdę ja pływałem na jednej echosondzie już na zawodach, bo już wszystko było wytypowane, nie musiałem mieć większy, większej ilości ploterów, bo przy takich uderzeniach to wszystko się wyrywa. No i dotarliśmy, słuchajcie, na naszą miejscówkę po czterdziestu pięciu minutach. Tak żeśmy się spodziewali, były już tam trzy łódki, ale i tak fajnie poszło, bo tak, udało nam się tam złowić.
No, udało nam się tam dwie ryby złowić z tego pamiętam.
Staszek od razu złowił tam sto piątkę po takim holu, że myślałem, że go zamorduję.
sto piątkę, no. Trzy razy skakała.
<laughs> Słuchajcie.
Trzy razy skakała i przynęta tak fruwała w powietrzu.
Tak.
Na jednej dozbrojce była ryba.
sto, sto piątka, hol, to wszystko, wszystko jest na filmach, także mamy z tego fajną pamiątkę.
Niesamowite emocje.
No i co, ja tam złowiłem dziewięć dziewięć jeszcze.
Tak. I później jeszcze tam na plosie dołowiłeś tą sto trójkę, którą poprawiłeś już nam wynik.
I tak naprawdę spędziliśmy na tej super miejscówce pięć godzin i już wracając w stronę jak gdyby startu, lecieliśmy po skałach tak na plosie i w jednej spadła jeszcze sto trójka.
Tak. sto trzy.
sto trójka i poprawiliśmy ten rezultat o dwadzieścia dwa centymetry. dwadzieścia dwa centymetry z pierwszego dnia. No i to był, to był dobry dzień, to był też bardzo dobry dzień, bo dwadzieścia dwa centymetry, no to naprawdę kawał dobrej roboty.
Super.
Lecimy dalej.
Trzeciego dnia postanowiliśmy złowić no, już wielką rybę, bo naprawdę poprzeczkę po, bardzo wysoko sobie powiesiliśmy. Co prawda złowiliśmy kilka ryb, ale do naszej listy niestety one się nie kwalifikowały. Były już za małe, to były takie ryby dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt plus. Także niestety nie pomogły nam już w zawodach.
No tak naprawdę trzeciego dnia mieliśmy trzy dziewięćdziesiąt tam parę, chyba dziewięćdziesiąt pięć największy.
Tak.
No polowaliśmy tak jak zawsze na, na dużą rybę, tą miejscówkę z treningu, gdzie padła sto dwudziestka piątka, żeśmy tak zmęczyli, <laughs> katowaliśmy, liczyliśmy, że ta ryba nam uderzy, bo tak naprawdę minął tydzień czasu, także liczyliśmy, liczyliśmy, że ona tam nam wyjdzie może drugi raz, ale nie udało się.
Tak. So... Katowaliśmy ją chyba ze dwie, ze dwie godziny. Tak, trochę sobie odpoczęła, mogła, mogła chcieć żerować.
No ale ważne, że utrzymaliśmy to drugie miejsce, bo też tam deptali nam po piętach, ta drużyna z trzeciego miejsca tam miała do nas dosyć blisko, ale oni też,
Tak, ale też nie poprawili wyników ostatniego dnia. Też polowali, widać było, że polują też na konkretną rybę.
też im się nie udało po prostu dołowić, także bardzo fajny wynik, słuchajcie, e, ja uważam to drugie miejsce po prostu ogromny, e, ogromny, ogromny wynik e, na takiej bardzo trudnej wodzie. Bardzo dużą rolę odegrała elektronika w tych zawodach. Ja używam od wielu lat elektroniki firmy Garmin. Stosuję mapy Blue Chart, które pozwoliły nam bezpiecznie poruszać się po takim niebezpiecznym akwenie jak Wener. Wytypować odpowiednie miejsca, tak naprawdę możemy sobie już w porcie, oglądając mapę, batymetrię. Tak, tak żeśmy też robili, oglądaliśmy też.
No, wieczorami przy kolacji też typowaliśmy sobie miejscówki, robiliśmy jakiś tam ogólny plan, co będziemy obławiali po kolei.
Co będziemy obławiali, tak wygląda właśnie trening, że na mapie batymetrycznej żeśmy sobie po prostu ustalili, gdzie będziemy pływać, co sprawdzimy. Potem wiedzieliśmy, gdzie się te ryby mniej więcej ustawiają. Szukaliśmy takich bardzo podobnych miejsc. Wiadomo, też przetworniki firmy Garmin pozwoliły nam te potem ryby zinterpretować, znaleźć. I elektronika jest zawsze bardzo ważna, także tutaj duży wpływ na ten sukces miała właśnie elektronika.